Jest mi niezmiernie miło po raz kolejny przywitać Was w progach Politechniki Poznańskiej, gdzie w Centrum Wykładowym przez najbliższe dwa dni gościć będziemy szanowne grono kadry naukowej, przedstawicieli przedsiębiorstw z branży logistycznej, a przede wszystkim studentów logistyki z całej Polski. Wydarzeniem, które nas tutaj zebrało, jest Poznańskie Forum Logistyczne, które już na stałe wpisało się do grona najbardziej prestiżowych konferencji logistycznych. Dla nas, członków Koła Naukowego Logistyka, jest to szczególna okazja, gdyż dziś świętujemy nasz mały jubileusz, jakim jest już piąta edycja Poznańskiego Forum Logistycznego.
Piąte Poznańskie Forum Logistyczne, jubileuszowe w tym roku. Mamy przyjemność, jak co roku, gościć w Centrum Wykładowym Politechniki Poznańskiej znakomitych przedstawicieli firm, kadry nauczycielską, wykładową.
Współpraca ze studentami jest dla nowoczesnych firm inżynierskich, jaką jest między innymi firma Logzact, kluczowa. Staramy się w trybie ciągłym współpracować z kadrą Politechniki Poznańskiej, ale również z kołami studenckimi, między innymi z kołem logistyki.
W dobie globalizacji, gdzie w zasadzie większość wiodących firm na rynku produkuje globalnie, produkuje dla klientów, którzy są zarówno w Europie, w Azji. Rzeczywiście idea skracania cykli dostaw, integracji z uczestnikami łańcucha dostaw staje się bardzo ważna.
Nasze, nasze systemy są tak naprawdę nieodłącznym elementem dużej logistyki dzisiaj, bo niemożliwe jest zarządzanie magazynem, w którym mamy trzydzieści tysięcy palet, czy zajezdnią, w której sto tramwajów, bez jakiegokolwiek systemu.
Świat się rozwija, gospodarka się rozwija, coraz większe wymagania konsumentów. W dzisiejszej dobie już nie wystarczy mówić o logistyce jako sześć czy siedem W, a więc właściwy produkt we właściwym miejscu. Pojawiają się nowe wyzwania, które trzeba brać pod, pod uwagę.
Wszystko zostało przygotowane naprawdę na wysokim poziomie. Wystąpienia, wspaniali prowadzący, dyskusje, które się tutaj wywiązały również właśnie na sali, tak, co świadczy o tym, że forum zostało bardzo dobrze przygotowane przez studentów.
Oceniam współpracę bardzo dobrze, była bardzo dobra komunikacja między nami, co jest najważniejsze w pracy zespołowej.
Atmosfera jest świetna, świetni ludzie, bardzo wysoki poziom merytoryczny konferencji, jak również późniejsze działania, czyli impreza i tak dalej. Organizacyjnie wszystko wygląda super, także myślę, że każdy powinien być zadowolony z tego, jak ta konferencja przebiega. Także polecam wszystkim, a zdecydowanie osobom, które dopiero wkraczają w branżę logistyki, jest to mega super doświadczenie dla każdego.
Jest to bardzo cenna inicjatywa, ponieważ łączy ze sobą różne przedsięwzięcia. Tutaj nie tylko jest prezentacja dokonań studentów, ale prezentacja fachowa, merytoryczna, która ubogaca wiedzę studentów. Bardzo cenię sobie prowadzone od lat warsztaty i konkursy dla studentów, jak również wycieczki do przedsiębiorstw czy rozpoznanie nowych rozwiązań logistycznych. Podoba mi się też bardzo to, że w to forum włącza się szereg podmiotów gospodarczych, że nie tylko przychodzą tutaj z własnymi prezentacjami, pomysłami. Dziękuję bardzo za ten fakt.